Moja kolej, żeby pograć na konsoli. Wczoraj grałeś dosłownie cały dzień. Przedwczoraj tak samo. Mama powiedziała, że dzisiaj ja mogę pograć.
Daj mi jeszcze 10 minut.
Mama jest szefem i powiedziała, że pozwala mi pograć. Nienawidzę cię!
To chodź tutaj, walcz o to. Powiedziałem ci, że 10 minut.
Tylko dlatego, że jesteś ode mnie 3 lata starszy. To nie znaczy, że możesz się rządzić.
Pewnie, że mogę. Co niby z tym zrobisz? Popłaczesz się mamie?
Serio chcesz zobaczyć, co mogę ci zrobić? Już od jakiegoś czasu mnie nosi, ale się powstrzymuję.
Ha, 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 jesteś śmieszny. No dawaj, pokaż mi coś.
Będziesz się bał tego do końca życia. Zapamiętasz, że jestem od ciebie silniejszy.
Maksymalnie to ty możesz podnieść podręcznik do matematyki. Przestań tyle japować. Przestań w ogóle do mnie pisać, bo nie mogę grać.
Pożałujesz tego. Siema Michał, potrzebuję malutkiej przysługi.
Co tam?
Znasz mojego starszego brata, nie?
To ten, co wygląda jak ty, ale 20 razy lepiej? I jest silniejszy, mądrzejszy i ogólnie lepszy.
Tak, pewnie. To on.
Co potrzebujesz?
Chcę, żebyś ty ze swoimi kolegami pobili go w szkole. W sensie zamknijcie go w jakiejś szafce. Pobawcie się jakimiś szpileczkami. Sprawdźcie, żeby śmierdział. No i oczywiście nagrajcie to wszystko. A i bym zapomniał. Weź go wrzuć do jakiegoś kosza na śmieci, jak będzie jadł obiad.
To będzie jakieś 500 złotych. Chcesz, żebym ci rozpisał dokładnie, co ile kosztuje?
Nie, nie obchodzi mnie, ile to będzie kosztować. Chcę, żebyście to zrobili.
Dobra, widzimy się jutro.
Hej, Danielku, wiesz, gdzie jest twój brat? Powinien już dawno być w domu.
Nie wiem. Widziałem go na długiej przerwie, jak jadł obiad, ale później już nie.
Daniel, mam złe wieści.
Co takiego, mamo?
Twój brat odszedł dzisiaj w szkole. Został zamknięty w szafce i nie mógł oddychać.
Jupej! Teraz mam całą konsolę tylko dla siebie.